No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest, moi drodzy, nietypowy tytuł, moi drodzy. To jest naprawdę nietypowy tytuł, ponieważ gierka nazywa się The RPG, czyli RPG z polskiego. Moi drodzy, czym jest gierka? Gierka jest karykaturą, że tak powiem, RPG-ów i generalnie gier komputerowych. Bardzo dużo jest nawiązań do Skyrima, ale też innych gierek, dużo easter eggów, śmieszna giereczka, prosta w swojej prostocie, masło maślane, ale wiecie, o co chodzi i po prostu jakby, wiecie, jest prosta bardzo w założeniach, ale ma niektóre kwestie naprawdę bardziej rozwinięte niż nie jeden RPG na rynku i uważam, że to jest naprawdę gierka, która ma w sobie więcej RPG niż jakiekolwiek, znaczy jakiekolwiek, niż wiele, wiele, wiele naprawdę gier na rynku, które są i wychodzą do dziś z grafiką, z wodotryskami i tak dalej, naprawdę, nie? To jest gierka fenomenalna. Tak więc, moi drodzy, ja mam dla was przygotowanego save'a, dokładnie dwa, jednego swojego głównego, już 8,5 godziny spędziłem na tym save'ie, a drugi save, no to jest dopiero co rozpocząłem gierkę, bo chcę wam pokazać sam początek, jak wygląda i o co chodzi w tej grze. Moi drodzy, odpalę, gierka niestety jest po angielsku, ale tutaj to jest najmniejszy problem, ponieważ no nie oszukujmy się, ta gierka nie potrzebuje w ogóle języka polskiego, zaufajcie mi. I teraz patrzcie, gierka jest RPG-iem, że tak powiem, RPG-iem, ale takim śmiesznym RPG-iem, prawda? Tak więc, moi drodzy, zobaczcie, mamy questa and escape, nie? I mamy znaleźć wyjście z ofisu, ponieważ jesteśmy tutaj, prawda? Zobaczcie, w takim pomieszczeniu i oni nie chcą nas stąd wypuścić, ponieważ nie może znaleźć naszych papierów, nie? Coś tu, jakichś papierów o nas po prostu nie może znaleźć i ten strażnik nie chce nas stąd wypuścić z tego budynku, więc musimy sobie jakoś, moi drodzy, poradzić. Tutaj już widzę, że mamy jakiś pierwszy ten, ale nieważne, w każdym bądź razie to jest taki pierwszy quest w tej gierce, więc wam pokażę, przejdziemy przez niego wspólnie i wam pokażę później na moim save'ie, jak ta gierka wygląda. Moi drodzy, weźmiemy sobie patyk, to jest nasza pierwsza broń, lewy możemy atakować, możemy przytrzymać, żeby był mocny atak lub możemy prawym się bronić. Moi drodzy, jak widzicie, mamy zerowy level, po prawej stronie jest pokazane, a nie widzicie, ponieważ ja zasłaniam kamerką. Idealnie tutaj, gdzie jest moja kamerka, jest napisane, że mamy level pierwszy. Zresztą tutaj są takie skill pointy, które można rozdawać za każdym razem, jak się wbije poziom, to zdobywamy gwiazdki i tymi gwiazdkami możemy rozwijać pewne umiejętności. Potem jak na przykład powiedzmy, jak klikniemy w staminę raz, to potem, żeby mieć drugi poziom tej staminy, trzeba dwie gwiazdki wydać, na trzeci trzy gwiazdki i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jaki jest max. Ja na swoim save'ie mam chyba 14 czy tam 15 level, nie pamiętam który, więc tak to wygląda, moi drodzy. I kwestia jest taka, że można tutaj bardzo dużo rzeczy rozwalać, to znaczy beczki, oraz dzbanki można rozwalać. Póki co gramy patykiem zwykłym, więc tak naprawdę to rozwalanie nie jest zbyt fajne, w sensie takim, że musimy po parę razy uderzyć, żeby zniszczyć. Jak widzicie, zdobywamy loot. Loot zdobywamy na takiej zasadzie, ja może trochę obniżę kamerkę, czekajcie. Obniżę trochę dla was kamerkę, żebyście widzieli, o co chodzi. O, jest pokazany level przy okazji, nie? Widzicie teraz level. I zobaczcie, mamy loot, mamy level, mamy loot i mamy golda. I moi drodzy, loot wygląda tak w tej grze, że jak mamy na przykład miotłę, to możemy ją ukraść z tego ofisu i zobaczcie, mamy 16 lootu w tym momencie. Jak zabierzemy miotłę, to mamy 21 lootu. Każdy loot w tej grze ma jakby swoją ilość lootu, że tak powiem, nie? Tutaj nie ma czegoś takiego jak plecak, że możemy sprzedawać osobną rzecz, tak jak w Skyrimie, w Goticzku i tak dalej, że czy w Wiedźminie, że wiecie, że sprzedajemy itemy do handlarza, tylko tutaj mamy właśnie loot jako statystyka ogólnodostępna, że tak powiem, co nie? O, właśnie zdobyliśmy level up, a to wam zaraz pokażę, jak się leveluje. Więc moi drodzy, zobaczcie, niszczymy sobie na razie wszystko, zbieramy sobie ten loot. Możecie sobie patrzeć, co zbieracie. O, na przykład pikle zbieramy, jakiś woreczek z lootem, jakiś dżemik tutaj zdobyliśmy, papier do dupska można wziąć, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest dużo śmiesznego też lootu do zdobywania. Okej, ta skrzynka była trochę cięższa do zdobycia i mamy już 72 lootu. I ten loot jak najbardziej można sprzedać, tylko że tak jak mówię, to jest ogólna statystyka, nie? Nie mamy wglądu do pojedynczych itemów, tylko po prostu odgórnie przez twórców jest każdy item wyceniony, ile to mniej więcej lootu nam da właśnie do tego ogólnego lootu. I teraz, moi drodzy, teraz ważna kwestia, mianowicie ja tutaj zniszczyłem sobie beczki. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, były beczki, które sobie zniszczyłem i jest jakiś kodzik za beczkami skryty, 5, 6, 7, 8. Nie trzeba było tego robić, moi drodzy, nie trzeba było niszczyć tych beczek, tych skrzynek czy beczek, nie pamiętam. Więc mamy 5, 6, 7, 8, a tutaj mamy save. Więc chyba logiczne, nie? 5, 6, 7, 8. Są takie, kurcze, proste zagadki, ale przyjemne, które można sobie ogarnąć, można ukraść. To jest akurat wyjątkowa lokacja, w której można ukraść i wam nic nie zrobią, bo jest to lokacja początkowa dlatego, ale normalnie jak będziecie kraść, to będą was atakować wszędzie indziej. No i moi drodzy, żeby się wydostać stąd, to tak naprawdę wystarczy sobie zniszczyć ten płotek, voila, i mamy Secret Area Found, moi drodzy, i mamy exit. Wchodzimy i uwaga, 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 i mamy to, moi drodzy, mamy otwarty świat, jesteśmy w mieście. Co warto wspomnieć, mamy tylko jeden slot na save'a. W sensie mamy 3 sloty, ale na każdym slocie tylko jedną grę możemy prowadzić, więc nie ma czegoś takiego, że sobie zapiszecie, tam coś zrobicie i wczytacie, tylko może wam domyślnie, automatycznie może wam zapisać gierkę po prostu i tyle, nie? Więc są tutaj pewne wybory w tej grze. Tutaj mamy oczywiście grzybki, które możemy sobie zbierać. I moi drodzy, Na N mamy pokazywane questy, paperwork, prawda? Mamy zdobyć ten papier, którego od nas nie znaleźli. Mamy iść teraz do zamku i zdobyć ten papier. Mapa świata wygląda w taki sposób. Jesteśmy tutaj we wiosce, village, tu jest dungeon, tutaj jest zamek, do którego mamy się udać, tu jakiś obóz, są znaki zapytania, tak jak w Wiedźminie chociażby, jakiś portal stones, prawda, cmentarz, bestiary, cave, jakaś jaskinia, tutaj jakiś lake, czyli jezioro, bridge, jakiś most, tutaj jakaś wysepka i to jest świat gry, moi drodzy. I szczerze, ja nie wiem, czy jestem w połowie, może jestem w połowie po tych 8 godzinach, pewnie tak, pewnie w ponad połowie, ale naprawdę gierka wciąga, zaufajcie mi. Teraz patrzcie, ja wam tak pokrótce pokażę, czym jest ta gierka. Zobaczcie, dialogi wyglądają tak, że klikacie E na NPC-ta i po prostu on wam w ten sposób daje questa. I to jest wszystko, to jest wszystko, to jest... O, widzicie? Visit the dungeon. Dostaliśmy drugiego questa i możecie tak naprawdę przeklikać. Jak nie jesteście zainteresowani, nie musicie tego czytać. I voilà, moi drodzy, nie? I tak naprawdę to wygląda w ten sposób. Tutaj jeszcze mamy na samym początku coś takiego jak właśnie te linie, które pokazują, gdzie mamy iść, ale później już tego nie ma. To jest tylko na początku gierki, później już nie ma takich rzeczy. To jest tylko na pierwszego questa takiego pokazane, gdzie mamy pójść, a później już tego nie ma, więc to też jest fajna opcja. No i moi drodzy, tak się właśnie zdobywa questy w tej gierce, nie? Że po prostu się gada z NPC-tami, ale klikacie na nich E, oni mówią swoją tam śpiewkę, maksymalnie 2, 3, 4 takie okienka i voilà, i koniec rozmowy, macie questa i tak dalej, nie musicie spędzać na dialogach godziny czasu, moi drodzy. Teraz tak, tutaj jest taki fajne zasady, nie? Że łuki są dla jakby tchórzów, nie? Że zapisywanie w dungeonach, w jaskiniach jest zabronione. Król jest spoko i król jest naprawdę spoko, podpisane przez króla, moi drodzy, więc tak to wygląda. Tak wygląda właśnie giereczka, jest sprint oczywiście, możemy skakać, prawda, w ten sposób. Tutaj jest bardzo fajna mechanika zawarta, teraz wam pokażę. Te takie kuleczki można sobie pozbierać, daje nam expa, ale mówię, jednorazowo to jest tylko. Tutaj jak widzicie, zobaczcie, 20 lutu daje nam jednego golda. Mamy 150 lutu, więc jak widzicie, możemy wszystko sprzedać temu handlarzowi i mamy dzięki temu 10, moi drodzy, golda. I tutaj teraz bardzo fajna mechanika jest taka, że tutaj mamy miecz za 13 golda, tutaj mamy zbroję za 13 golda, a to się niedługo otworzy. I moi drodzy, kwestia jest taka, że za każdym razem jak kupimy miecz stąd lub zbroję, to za każdym razem tutaj się pojawia lepszy miecz lub lepsza zbroja wtedy, nie? Jak na przykład kupię miecz za 13, który ma damage'a 7, to będzie na przykład za 20 albo za 30 ileś golda kolejny miecz do kupienia, który będzie miał jeszcze więcej damage'a i tak cały czas. I to jest główny progres w tej grze, że my musimy zbierać bardzo dużo lootu w tej grze, prawda? Bardzo dużo różnych przedmiotów musimy zbierać. O, na przykład to wiaderko możemy podnieść, prawda?
Możemy na przykład, o, tę beczkę zniszczyć i zdobyć z niej loot, więc możemy to zrobić. Stamina mi się kończy, więc nie za fajnie, ale spróbujemy ją jeszcze tutaj sobie zniszczyć. Proszę bardzo, bierzemy pikle, już mam 22 lootu i na tym polega zarabianie w tej grze, że po prostu musicie zbierać bardzo dużą ilość lootu. Tutaj macie dużo skrzynek, o, tutaj można ukraść. Jak widzicie, mamy znowu więcej golda. Możemy sobie zrobić tak, że kupimy ten mieczyk. Wam przy okazji pokażę, na czym to polega. Ukradliśmy troszeczkę tutaj tego lootu. Wystarczy nam? Chyba tak. Tak, mamy 14 golda i proszę bardzo, kupimy teraz ten mieczyk za 13. I jak widzicie, kolejny miecz ma 10 damage'a za 27 golda. My już mamy ten mieczyk, co ma 7 golda, moi drodzy, więc tak to wygląda. Teraz levelowanie. Jak klikniemy B, to jest tutaj ten cały leveling. I tutaj możecie sobie rozdać na przykład w życie, w staminę, czyli wytrzymałość, prawda, żeby stamina się szybciej regenerowała, żeby krytyka mieć częściej, żeby krytyk był potężniejszy, żeby żarcie nam dawało więcej życia, żebyśmy zadawali więcej obrażeń. I dajmy na to, że chcemy więcej obrażeń, prawda? Więc jeżeli chcemy więcej obrażeń, klikamy w to raz. Jak widzieliście, straciliśmy jedną gwiazdkę. Mamy jeszcze raz, 2, 3, 4, 5 gwiazdek i to już kosztuje dwie gwiazdki, więc możemy sobie wziąć znowu to, learn, mamy 3 gwiazdki, możemy sobie wziąć na przykład w życie i powiedzmy, że będziemy mniej, weźmiemy sobie jeszcze w staminę i na przykład, żebyśmy jeszcze szybciej staminę regenerowali, nie? I możecie sobie po prostu rozwijać wszystko po trochu, możecie jedną lub dwie główne umiejętności sobie rozwijać i tak to właśnie, kurczę, moi drodzy, wygląda. Tam jest dungeon, mapka świata, prawda? I tak się właśnie robi quesciki. Tutaj strzałkami nie przerażajcie się za bardzo tym, ponieważ te strzałki tylko raz pokazują, później już po prostu macie takie ikonki na mapie, gdzie macie iść. Jak na przykład zaznaczycie questa w ten sposób, to wam pokazuje. Widzicie? Zobaczcie, tu są mieczyki pokazane, co nie? I jak widzicie, to nam nie pokazuje drogi, tylko tutaj są mieczyki, że mamy tego questa tam, a paperwork mamy tutaj w castle, nie? <laughs> Więc tutaj musimy iść. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy, tak wygląda ta gierka. Jeszcze mogę wam pokazać tak naprawdę mojego save'a, więc wam pokażę, jak wygląda mój save'ik. Naprawdę gierka jest bardzo przyjemna. Zrobię to bez cięcia, bo po co komu cięcie. Więc tak, zagrajmy sobie na moim tutaj głównym save'ie, gdzie spędziłem 8,5 godziny gierki. Zobaczcie zaraz, który mam poziom i tak dalej, co sobie rozwinąłem. Jak widzicie, mam 14 poziom postaci. Mam taką tutaj wyrzutnię, z której możemy sobie strzelać grzybkami. <laughs> Śmieszna sprawa. I moi drodzy, cóż, ja wam mogę pokazać, jak wyglądają na przykład dungeony pokrótce. Mogę wam pokazać też, o, jak wygląda świat. Ja zbieram sobie tutaj grzybki oczywiście, ponieważ grzybki są bardzo fajne. Bez spoilerów oczywiście, bo jeżeli ktoś faktycznie byłby zainteresowany na tyle gierką, że byłby zainteresowany, jak ta fabułka w tej gierce wygląda, no to nie będę wam tutaj spoilerował, więc spokojnie, to jest save przygotowany taki, żeby wam pokazać, jak wygląda mniej więcej świat gry.
Bez jakiegokolwiek spoilera, prawda? Jesteśmy tutaj nad zamkiem, więc możemy sobie iść. O, mamy jakiś monstrum, moi drodzy. Możemy zniszczyć. 7. level. O, krytyk. Tak swoją drogą ja sobie rozwinąłem postać pod krytyki. Zobaczcie tutaj. Nie? Pod krytyki sobie bardzo mocno rozwinąłem postać. Bardzo fajnie to działa, więc jestem zadowolony. Tu jakieś gobliny są, więc warto je ubić elegancko. Nie wiem dlaczego, ale gobliny bardzo często mają papier do dupska. Nie wiem czemu akurat to gobliny mają w takiej ilości ten papier, ale mają, <laughs> więc tak to wygląda. Grzybki, halucynki możemy sobie zbierać i wam pokażę, jak wyglądają dungeony. To znaczy pokażę wam pokrótce, nie w całości, jeden dungeon. Jak widzicie, jest tutaj double jump do zdobycia, tak swoją drogą, ale no. Pokażę wam, jak wygląda dungeon, żeby wam pokazać klimacik, jak wygląda w tej gierce. Zobaczcie, wchodzimy sobie. Ja mam bilecik kupiony na dungeona, bo tutaj trzeba zawsze kupić bilecik, żeby dostać się do dungeona. I tutaj macie różne podłogi. Wszystkie trzeba ukończyć, domyślam się, żeby ukończyć gierkę, co nie? Island to jest island, tam gdzie my jesteśmy, a tutaj te wszystkie podłogi to jest coraz niżej, jak wiecie, jak macie te gry takie, wiecie, rogaliki, co nie? Gdzie idziecie cały czas w nieskończoność niżej i niżej, to tutaj jest bardzo podobna mechanika właśnie, więc wam mogę pokazać na przykład, o, obojętnie jaką podłogę, taką, którą już ukończyłem, żeby mniej więcej nie musieć jej kończyć, więc wam pokażę. Voila, macie ognisko, jak zginiecie, to się respicie koło ogniska. Mechanika wzięta z Soulsów, moi drodzy. Możemy sobie włączyć pochodnie i zobaczcie, mamy pierwszego potwora tutaj do ubicia. Mogę go zamrozić. Yeah! <laughs> I giniesz, kolego. Dobra, tutaj double jumpem można wskoczyć. Kolejne ognisko, kolejny potwór skitrany w rogu. No i można go ubić. Ja już jestem całkiem silny, więc oni mi tutaj za dużo krzywdy nie zrobią. Ale jak widzicie, tak to właśnie się prezentuje. Łohoho. Jakiś mocarz. Gul na 11 poziomie. Nice. Giniesz. Jeszcze raz. Dobrze, nice. Ała! Dobra, musiałem zjeść chleb. Musiałem zjeść chleb, moi drodzy. I tak to właśnie się, moi drodzy, prezentuje, nie? Wygląda. Tutaj jeszcze możemy na przykład mieć coś takiego jak bombę, nie? Jak na przykład rzucimy taką bombę. Zobaczcie. O. To możemy naprawdę duży damage w ten sposób zadawać. Więc moi drodzy, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tę gierkę. Tym jest właśnie RPG, czyli gra RPG. Bawicie się grą, ona jest całkiem śmieszna, są śmieszne dialogi, są śmieszne questy, moi drodzy. Czekajcie.
Musiałem wziąć łyczka kawy, bo już było źle z moim gardłem. Więc tak to wygląda, są fajne kweściki. Bardzo fajne kweściki są nawet. Dialogi są bardzo fajne, ponieważ są krótkie, nie trzeba angielskiego znać, a nawet jeśli to są bardzo prosty. Jak widzicie, poniżej na dole też mam bardzo dużo przedmiotów, na przykład bomba, pochodnia, chleb, złoty klucz, prawda? Uchwyt od dźwigni, jakieś dokumenty, portal runy. To są właśnie rzeczy, które są jakby kolektywne, to znaczy można je po prostu zbierać w ilościach konkretnych i po prostu ich używać, nie? To są przedmioty zużywalne, przedmioty jednorazowe. O, w ten sposób powinienem powiedzieć po polsku. Są przedmioty jednorazowe, które możemy używać. Na przykład chleb zużywa, jakby można jeść i w ten sposób odzyskujemy, tak jak przed chwilą odzyskałem życie, prawda? Zobaczcie, w ten sposób, nie? Więc tak to właśnie się prezentuje. I w sumie to tyle, co chciałem wam powiedzieć, więc tym jest właśnie gierka. O nie, pochodnia zgasła, więc zapalamy znowu. Nie chcę wam za dużo pokazywać z tej gierki, ponieważ tak jak mówiłem, chcę zostawić ją dla was do poznania, ale naprawdę warto i giga od siebie mocno polecam gierkę, bo jest mega, mega, ale to naprawdę mega zajebista jest, serio, jest to jeden z najlepszych RPG-ów, w jaki przyszło mi zagrać, naprawdę. Uwielbiam Skyrima, Obliviona, Gothiczka 3 na przykład bardzo lubię, Kingdom Come Deliverance 2 uwielbiam, ale to jest naprawdę fajna, fajna gierka, fajna odskocznia od tych innych gier takich realistycznych, z tą grafiką dzisiejszą i tak dalej. Naprawdę fajne, zadziała raczej na większości komputerach, więc moi drodzy, nic tylko kupować, pobierać i grać, moi drodzy. Naprawdę polecam, fajna zabawa, dużo godzin zabawy, ja już mam 8, a wydaje mi się, że sobie zrobię wszystkie osiągnięcia na Steamie. Tak się wkręciłem, że chyba sobie 100% osiągnięć na Steamie zrobię, bo czemu nie, moi drodzy, nie? Tak więc cóż, dajcie znać, czy wam się gierka podoba, czy wam się nie podoba. Jak macie jakieś pytania dotyczące gierki, piszcie w komentarzach i ja wam na pewno na to odpiszę, jeżeli będę znał oczywiście odpowiedź. Tak więc, moi drodzy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Hejos!